Yo, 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 cześć, siemanko widzowie. <laughs> Na samym starcie będą informacje, ale to po pozdrowieniach. Na samym początku pozdrowienia dla Krystiana, Kaktusa, Rivera, Discojemika. No i oczywiście to jeszcze chciałbym pozdrowienia Kaktus dla Wiecka, Jatana. Pozdrawiam z całego serca. Dziękuję wam wszystkim za miłe słowa, no i Discojemik z CORDMika z dedykacją dla niego. Ogarnę to przy najbliższym jakimś odcinku. I teraz informacje widzowie, Funny Moment jest wciąż istnieje, więc zróbcie Funny Moment, najlepszy Funny Moment wygrywa 5 dych. Wysyłajcie mnie na mojego Discorda prywatnego Jeremiasz Factor. Druga sprawa, dołączajcie na moją wyspę, drugi Discord w opisie. No i trzecia bardzo ważna rzecz, jeżeli planujecie kupić jakieś cheaty, socjalkę, spoofer, cokolwiek, wbijajcie do pierwszego linka w opisie, tam kupicie cheaty New Era od Sowieta. Dziękuję, miłego oglądania wam jeszcze. A, jeszcze jedna informacja. Jeżeli chcecie stary formacik, czyli dobijacie łapeczki, nowy odcinek, to się umówmy widzowie, 300 łapek do góry, wlatuje nowy odcinek. To już wszystko. Zapraszam was do oglądania.
Widzę typa. A co tutaj jest?
Nie mam pojęcia. Tu jest Benny, jest na prawo chyba. Znaczy jakiś inny mechanik.
Tu jest typ, nie?
No nikt zjeba.
Mhm. Zejupok. Z E J U.
Zajupok.
I jakąś oliwkę widzę jeszcze.
No wiesz jak z tymi oliwkami jest, nie?
No. Widzisz, on tu jest.
No widzę, widzę.
Dobra, pizga ich.
On jest solo, nie? Mogę go tu siekać.
To siekaj go, siekaj go. Mordo, poddaj się. Poddaj się.
Big booty. Big booty style.
No my lecimy dalej szybko.
Miał coś fajnego?
Nie, sam syf.
No jest. O, będzie mieć klamę, to bojówkarz jakiś. O, na hita.
Wow. Ale gościu.
Ja pierdolę, trzy klamy. Cztery. Co?
Nie, no fajny smaczek. Coś fajnie trafił.
Dziękuję.
O Jezu, taki stary.
Jeszcze mi wypierdolił sztukę, ale spokojnie.
O.
Net kurwa leci.
Siemka, wiesz, za co jesteś wzywany?
Ta, bo tego zioma, tego mechanika odjebałem. Znaczy mój kolega.
Tak. W dniu dzisiejszym 24 godziny za RDMA.
No bo słuchaj. I tylko po to mnie wezwałeś?
Tak, żeby ci tylko to powiedzieć. Chyba, a jeszcze sprawdzę na Banroomie, czy ciebie czasami nie ma. Bo jeżeli byłeś na Banroomie, no to z automatu dostajesz dłuższą tą karę, nie?
Mhm.
Nie, no to 24 godziny w dniu dzisiejszym możesz lecieć.
A nie mogę mu już tego oddać tych itemów? Bo tam się lekko poczułem, przyznaję się do tego.
Jak chcecie, to możecie się dogadać, nie?
Nawet mogę mu coś tam jeszcze więcej oddać, nie? Bo mnie odjebali w taki sposób i się wkurzyłem z ziomkiem i odjebaliśmy taki cyrk.
Mechanik.
No nie wiem, nie wiem, no.
Oddam mu to jeszcze, co mu zajęłem, coś mu jeszcze mogę dać dodatkowo.
No może tak zrobić w sumie.
Jeżeli się dogadacie pomiędzy sobą, dacie sobie itemu i powiesz, że nie chcesz go jednak na bana wysłać, to zapominam o sprawie. Całkowicie.
Dobra, to ja już wbiłem na serwerach coś. Tylko potrzebuję rewa, bo przed chwilą zjechałem się z wysokości. Ja tylko czego jedynie nie mam, to tego jedzenia dla ciebie.
Dobra.
Jedzenie to nie problem kupić na serwerze.
A rewa mi dasz?
Tak, tylko musisz wejść na serwer i ID-kę podać.
Już ci mówię. 10:31.
Okej?
10:31.
Ej, daj mi kajdanki,
Okay? Te auto są upośledzone.
Daj mi kajdanki, jest, stój, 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 czekaj, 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 daj mi kajdanki, szybko, bo mi kask zajebał, daj mi minio.
Dawaj, byku, szybko tego rewa. 10:31. Dajesz, byku, tego rewa?
Jaka sobie skorzystaj? Medyka zwołaj, jest koło ciebie.
Już, sekunda, sekunda.
O, widzę, że jest kocz czarny. O kurwa. Grubo.
Można? Plasterek?
Ale to też nie zmienia ogólnie faktu to, że twój kolega, bo ty jesteś jeden, twój kolega dostanie bana ode mnie.
On już dostał bana, wiesz, za celkę.
No to mu tego bana przedłużę.
Dobra, dobra, w porządku. Mordo, gdzie jesteś?
Ja na mechaniku jestem.
To ja tam będę, poczekaj.
Dobra, on mi oddał tyle, co tam potrzebowałem i no.
Dobrze, no to kolegę nie chcesz wysłać na bana.
Nie, nie, nie.
To był ten kolega, który cię lutował z wszystkiego, tak?
Tak.
Tak, tak, tak. A ten drugi to po prostu wyjął mi to. I no, dobra, to ja lecę. Siema.
Halo?
998, to wszystko. Sia.
Na razie.
Kolega, możesz koledze powiedzieć, że dostaję przedłużonego tego bana.
Dobra, przekażę mu.
To wszystko ode mnie, siemka.
No, siemka. Jestem. Mordo, poddaj się. Łapy do góry.
O, ten jak troll wygląda.
Jak troll, no. Ale smaki weku są.
No już nie ma. Kurwa, i woda w środku w kipunku.
No, są byki, nie? Co on taką wodą robi, byczuś? Ciągle tu stoi ten gościu. Zajebiście.
I weź tą pracę, zostaw, zapalmy papieroska.
Nieźle jesteś już skrypowany, gościu.
Jeszcze fura zamknięta oczywiście, no bo jakby mogło być inaczej. Żebym tak korciłem, to chłopa już musiał dać mu tą sztukę. Już nie było wyjścia.
Ten, zlutuj tego i wyjdź tamtemu.
Really?
Yeah.
Czy tak jesteś przyjebany gościu?
Ile miała ammo, Wypierdol się. Mu sztukę? Się zemdlałem.
Niezłe jak na Exile'u, nie?
Wiesz, za co jesteś tu wyzywany?
Ta odjebałem złą osobę, sorry mordo. Bo chłop mnie zwyzywał taki sam ubrany jak tamten, że moja matka jest...
RDM i LUDRP, a pozabierałeś mi wszystkie rzeczy, wiesz o tym, lutowałeś mnie kurwa do zera.
Ciebie?
No.
To byłeś ty?
No.
Chłop w identycznym ficie mi powiedział, że moja matka jest kur... Nie będę dokończał. Wiesz, gadam do chłopa, gadam do chłopa, gadam do chłopa, pamiętasz mnie?
No to pech. No to...
Ziomuś, zwyzywałeś mi matkę. Nic mi ten gościu nie odpowiada, on to mu wyjechałem sztukę.
<clears throat> No dobra, ale wszystko mi zlutowałeś, ja to wszystko tutaj mam klipa, pierwsze, że mam klipa z tego, a drugie no, że widzę to wszystko po prostu po logach.
Nie no, odjechałem, nie wiem, ale mówię ci, że kurwa...
Tak, a itemy?
Jechałem... Mam, nie zniknąłem mi spokojnie. Kurwa mać.
No tak, jakbyś mógł to wejść, może by się tak dogadać, że ja tobie bana nie dam za RDM plus loot RP w dniu dzisiejszym, ale ty mi wszyściutko oddasz, co do jednej rzeczy.
Wszyściutko. Bez problemu. Tylko mów, gdzie się spotkamy.
Ja na spawnie stoję cały czas.
Dobra, no to czekaj, już tam idę.
Tak?
Tak. Tu masz tutaj babania?
Co?
A z piwkiem można?
Nie można. Dzisiaj bez.
O, bez piwka dzisiaj.
Dzisiaj bez.
Ale dostał sztukę. Ja pier...
No tak lecisz, wiesz o tym, nie?
Bombiłeś się, dostałeś... Była nie moja wina.
Co?
Bombiłeś się, nie? To dostajesz sztukę.
No git, stary, ale zaczęli do mnie dudnić bez słowa. Salutuj, stary, tak mnie to boli. Ej, boli mnie karta, SIM telefon.
Wysiadłeś, bombiłeś się, no to chłopie.
Spoko, ale lecisz, lecisz, stary. Już poleciałeś, wiesz o tym. Zamknąłem furę, sobie wsiądziesz do niej, no.
Pewno zamknąłeś ty kurwa inwalido umysłowy.
Git.
Moje dziecię to jeba.
No to lubię za karę.
Odzyskiwanie sił i chuj w dupę. Ci będzie VDM-ował, ale jednomu kolegę odje... O, jestem wzywany. Przez tego samego chłopa po raz trzeci dzisiaj. On widzi, że robię RDM-a i troluje, ale on tego nie bierze pod uwagę.
Normalne. W końcu old school.
Właśnie.
Dobrze trafiłeś, gościu, bo nawet nie mam kurwa pieniędzy przy sobie.
I kurwa mnie pecisko VDM-uje. No ty synu Są puste chłopy, kumasz to? Ale fart.
Ratuj tego ekipa, ratuj tego.
Styczna, styczna.
A na chuj ty mnie odpierdalasz, debilu?
Co ty robisz?
O Boże, jaki Amistar.
O.
Co ty robisz, kurwa? A, to taki case, kurwa.
No i co ty robisz, kurwa?
Kasia duel. O.
Coś to nie Kaśka, kurwa.
Kasia Duel.
Bo jeszcze ten wieśniak zabić medyka nie potrafi, kurwa, ciota słaba.
Nie mam ammo do o co chodzi?
Ej, cioto, ręce ci się chyba telepią, co? Pierdolona, kurwa, wieśniaku ze wsi, kurwa,
Nie, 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 po prostu się skoczyło. O.
Cicho. Tak.